Silent night, holy night.
Dzisiaj wstałam później, więc później nagrywam. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda lewą ręką. Dzisiaj już jest dwunasty. Powiem wam, że czas szybko leci. Oj, przez przypadek coś otworzyłam. No dzisiaj dla kotka otwieram wcześniej. Jest po ósmej, a ja nadal jestem taka, wiecie, wpółprzytomna. Ja po prostu <laughs> nie mogę spać. Mhm. Ale klej to mają solidny. Są takie patyczki niepodpisane, niewiadomego pochodzenia. Dwunasteczka tutaj. Dostałam prezencik. Bardzo fajnie. Revolution sobie... A, pozamieniamy kolejności. O, dwunasteczka. I mamy... A już oderwę. Prawdopodobnie lustereczko, bo tak mi ono wygląda. O. Oj. Lustereczko. No, taki nieprzydatny gadżet, ale do czegoś się wykorzysta. Mam nadzieję, że jutro będzie coś ciekawszego, bo coś okrągłego. I tutaj mm, tu jest dwunasteczka. Nawet mi dzisiaj szybko poszło odnajdywanie tych okienek. O! Twixa to oczywiście zjem. Nie nagrywam, jak otwieram tą dwunastkę, ale Twixika sobie zjem. Pokażę wam szybko, co jest na dworze. E, dworze jest tak jak wczoraj, ale dzisiaj przynajmniej jest słoneczko. Więc lecę gotować obiad, potem muszę posprzątać w końcu tą łazienkę, montować filmik, żeby na jutro był. No i tyle. Lecę szybciutko, bo czasu coraz mniej i dzień coraz krótszy. Jeszcze bym zapomniała. Czy jest tu dwójeczka? Jest. No, dwanaście dni. Połowa.
Ależ dzisiaj widno. Znowu idę po ziemniaki w kapturze. Idę, idę. Ładnie dzisiaj to wszystko wygląda. Jest tak... O, tu taka choinka. Jest tak ładnie to ochronione wszystko. Zimno. Nie gorzej jakie słońce jest. Mróz. O, cześć Żelka. Cześć.
Także no, Maniek został w domciu, ja tylko na chwilę wyszłam. Pokażę wam, co dzisiaj robię na obiad. Ale dlaczego ty chcesz wejść tutaj? Ła. Lolka, dlaczego ty... Dobra, wychodzę. Nic. Ale się gnoi woda od łodzia. Szczerze, szczerze jestem w takim stanie, patrzę. Co tam Loliś? Dobra, idę gotować. Mam dzisiaj do posprzątania łazienkę. Mam do posprzątania u dziadka. Więc nie wiem, kiedy się wyrobię. Ale łazienkę trzeba już trochę wczoraj, więc mam a, tak jedną czwartą zrobię. Więc no, życzcie mi powodzonka.
Ja mam dzisiaj pomocnika przy obieraniu. Maniu, ale bo nie grzecznie. No. I co? Lecimy obierać ziemniaczki, bo już mamy tutaj usmażoną kiełbaskę, czosnek, cebulkę w papryce ostrej i słodkiej. Maniek, jak pachnie? Jak pachnie? Pięknie pachnie. O, machasz widzą. Mm. Jaki ty jesteś grzeczny, kotek. Kotek, kotek. Dobra, obieramy. E, powiem tak, sprzątam teraz łazienkę. Właśnie tutaj sobie przyniosłam wszystkie kosmetyki, ręczniki, wszystko to, co jest w łazience, kosz na śmieci, znaczy na bieliznę, bieliznę, na ubrania brudne. E, tu dekoracje świąteczne, tu jeszcze jakąś miskę, jakieś tam resztki kosmetyków, dywanik, wagę, no i tam takie różne artykuły. Potem wam pokażę, jak posprzątam, tylko sobie jeszcze tutaj posegreguję i czekam, aż mi podłoga wyschnie, także no, brudne kolano, znaczy, że dobrze posprzątane. Nie wiem, czy pamiętacie, jak jeszcze mieliśmy tą różową łazienkę, to się dużo pozmieniało. To nie wiem skąd jest, ale podejrzewam, że z Castoramy. Płytki są białe, matowe i czarne z Leroy Merlin. Pralka jest ta sama, co była. Nie było ostrości. Kontakty są podwójne. No bo jest też klinkiecik. Tutaj też mamy oświetlenie, tylko że jest yy, cieplejsze. Włącznik i tutaj kontakcik. Yy, tu wisi yy, ręczniczek do wycierania rąk. Tu mamy dozowniki z Pep, dozownik z Pepco i na szczoteczki również. To podejrzewam, że cała ta jest z Castoramy, bo mnie nie było przy wybieraniu tego wszystkiego. Byłam u babci. To jest z takiego sklepu właśnie na tej leśnej, ale jak było jeszcze wcześniej gdzie indziej. W szafce tutaj są taty rzeczy. Po drugiej stronie jest chemia, jakieś takie mydełka, czy jakieś kapsułki do prania. Tu mamy ręczniki do twarzy siebie. I tam są takie kuchenne.
Tutaj mamy papier i bieliznę, tam mamy podpaski, takie rzeczy kobiece, sole do kąpieli i moją myjkę do pędzli. Tu na tej półeczce są ręczniki nasze poukładane. Tu mam ten stroik, co miałam na parę paczy, przyniosłam do siebie. Tu mamy taki elektryczny do kontaktu do łazieneczki. Tutaj mam taką bardziej właśnie pielęgnację buzi i no, do płukania zatok, srebro i mydełko bursztynowe. A tutaj mamy jakieś żele pod prysznic, do higieny intymnej, szampony, tam są z tyłu odżywki, wszystko jest przejrzane. No i ułożyłam na choince, ona tam ma lampeczki, no ale to bardziej w nocy widać. E, cały ten regał i ja. E, cały ten regał jest kupiony na Allegro. On, nie wiem, został chyba około dwieście złotych kosztował, ale jest naprawdę bardzo fajny, bo chciałam dwie takie otwarte półki. E, tu podejrzewam też, że z Castoramy ten prysznic, tak samo bateria i wszystko, bo tutaj fachowcy robili. Ja bym wybrała zupełnie inne, ale ta kabina spokojnie pomieści dwie osoby. Tam szczotka też jest z tej samego sklepu co dozownik i na te szczoteczki z Pepco. Tam jest jeszcze do sprzątania płyn, kosz, bardzo nienawidzę go. <laughs> No i co, kibelek i tyle. Jest przynajmniej posprzątane, a tam coś mi poleciało, pociekło. Dobra, zaraz to zmyję. No i co, i tyle. Wszystko było odmalowane. Gdybym się, tak już są paprochy, gdybym się mogła zdecydować, to nie wiem, czy wybrałabym znowu matowe, ale nie narzekam, jest ok, posprzątane. Aż lepiej <laughs> korzystać. Także wszystko posprzątałam, wszystko, lustro dokładnie umyłam, tu umyłam e, całe te płytki. Ciężko jest umyć, tak samo za pralką umyłam. Tutaj za tym koszem, tutaj już tą szafkę całą, tą, ten regał wysunęłam. Trochę się namęczyłam, teraz sobie chwilę odpocznę. Jeszcze powrócałam niektóre kosmetyki. Chwilę odpocznę, może coś zjem. Pasowe posprzątać u dziadka, a później jak przyjdzie mama z pracy, będziemy ogarniać moje okno. Jutro jest piątek. W sobotę do szkoły i w niedzielę też, ale to już ostatni weekend. W tym roku oczywiście, także nie jest źle, jest posprzątane. Dobra robota. No i tak chodzę dwa dni w tym i w tym. No. I tak sprzątam, wiedziałam, że i tak ubrudzę to. Co się będę stroić? Dobra, lecę. Ok, znowu przychodzę w bałaganie. Dzisiaj mamy trzynasty już. Mhm, tu u góry. Dzisiaj mamy znowu tego D A F, ale karmelowego. Ok. I jedziemy dalej. Tu trzynastka. Tu jest.
Dzisiaj nie mam nic do gadania. <clears throat> Bałwanek. Bardzo fajniusi. A, Revolution otworzę taką moją księgę. Tu jest trzynasteczka na samym dole. Zobaczymy, co dzisiaj tutaj mamy. O, bronzer. No i troszeczkę mi się potargało, ale to nic. Mam bronzer, wyciągnę go, to później Wam pokażę. I tu trzynasteczka jest na samym dole. Oj, nie otworzę tego. Dobra, podważyłam sobie troszkę. I dzisiaj mamy dużo takich malutkich. O. Wyciągłam ten bronzer. On jest taki bardziej pomarańczowawy. No nie znam się na tym, ale jest taki ciemniejszy. Więc taki chyba bardziej do ocieplania moim zdaniem. Ale fajnie. Bronzerów nigdy za wiele. Tak, znowu zmieniam ustawienie toaletki. Mam czapkę mamy, sweterek i taką spódniczkę z Kika. Wiem, że to trochę zaburza proporcje, jak zrobię tak, no ale bez przesady, jest zimno, ale zamarza mi się dzisiaj spódniczka, bo jadę z tatą dokupić mamie piżamę, bo tamta jednak jest męska, co wam pokazywałam. No i mam rajstopy grube, chyba z setki albo sto pięćdziesiątki. No i buciki sobie założę. Mam w razie W gumeczkę, czapunię. Co dzisiaj użyłam do makijażu, to pokrótce może starczy mi. Mam błyszczyk przezroczysty. Na oczach mam z Rimmela. Już Wam pokażę. O, z Rimmela mam ten cień i ten błyszczący. Nałożę tym języczkowatym tym pędzelkiem z Revolution. I ogólnie tutaj z tego to użyłam tak tego bronzera użyłam bardzo małej ilości, rozświetlacza, bazy pod cień, bo testuję, żel do brwi i tych dwóch pędzelków, tego do rozświetlacza, a tego języczkowatego do tych cieni. I z tego to by było na tyle. Z tego użyłam tego nowego podkładu, bo mi na razie podpasował, nawet dobrze kryje przy dwóch warstwach. Catrice jak zwykle. Tego na razie nie używałam. Puder z Wibo, pomadę z Avon. Trochę dodałam tego rozświetlacza, bo tamten jest troszeczkę za jasny. Róż z Bell. No i tusz z Avon, ale już sobie zamówiłam nowy, bo tego już trochę mam. Jeszcze taki makijaż wyszedł dzienny, zaraz wam pokażę. Muszę wam kiedyś nagrać w ogóle, jak się maluję, ale to jak będę miała spokojniejszy dzień i tak, żeby się potem zmyć. E, także tak wygląda to na bazę. Trochę sobie przyciemniam kącik, no i cały taki połyskujący cień. Tak mam zjechane e, usta. Także pojedziemy mamie kupić tam piżamkę, bo no <laughs> nie, nie dam jej męskiej, tak? Dołożę po prostu jakiegoś innego prezentu dla faceta któregoś. E, także no, dołożymy. Dzisiaj pada cały dzień, trochę jest jakichś takich przejaśnień. Mm, dzisiaj jest piątek, nie było vloga, będzie dopiero w sobotę po południu, ale wy to już zobaczycie później. Także no, no tak wypadło, dość dużo było materiału i nie zdążyłam wszystkiego zrobić. No cóż, takie życie. Dobra, czekam aż tata ogarnie się tam i jedziemy. Na szczęście blisko, dosłownie pięć minut mamy do tego sklepu, także pokażę wam, co dokupiłam mamie. Zamiast tych świątecznych spodni dla faceta, piżam. Wzięłam jej taki tutaj w panterkę ze ściągaczem. Bardzo ładnie to wygląda. To są spodnie. I tutaj e, bluzka z długim rękawem, X L K. Tutaj też ma również ściągacz i ma taką panterkę. Także tak bardzo fajne. Od razu nam się z tatą spodobało. No i jeszcze, nie patrzcie na ten mój bałagan w szafie, taką bluzeczkę. Ona jest przezroczysta cała, więc jakąś bluzkę pod spód, jakąś czarną. Najpierw to mama musi przymierzyć, bo nie wiem, czy to nie będzie dla nią za ciasne w biuście, ale zobaczymy. Ta bluzeczka kosztowała czterdzieści osiem złotych, ale uważam, że na przykład na chrzciny, jeżeli będą, czy nawet na Wigilię założyć, bardzo ładna i efektowna. Także no, muszę spakować <laughs> prezenty i trochę tu ogarnąć, bo no, jeszcze przebrałam oczywiście moją ukochaną koszulę. Jest bardzo fajna. Trochę pada, trochę nie, ale na szczęście jak byliśmy, to nic nie było. Zmieniamy się na jedenasty dzień. I dobra, lecimy dalej działać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Otwieramy dzisiaj Milkę.
A dzisiaj jest czternastego grudnia.
Tak.
Tak, gwoli ścisłości.
Y, chyba to jest orzech, nie wiem.
No chyba tak wygląda.
No, także orzecha dzisiaj mamy. No w sumie tu jest wiewióreczka. Pomyślane. Dobra. Tu. Banti. Marzenka, chcesz banti?
Tak, zostaw z nim później.
Dobrze. Dla kitku. Wiesz, nie było ciężko samej nagrywać i to otwierać.
Dzisiaj mamy znowu jakieś takie z białym czymś patyczki.
Te kalendarze to wyglądają, a zwłaszcza ten ich, jakby go pies napadł.
No. No co poradzisz, jak się niefajnie otwiera. Czekaj, to tak na szybko oberwę i już lecimy do ostatniego. No taki jest troszeczkę zdezolowany. Dobra, to jest taka maluśka czternastka. Dobrze, że mam te dziurki, to sobie przynajmniej mogę pomóc. O, dzisiaj mamy ścięty pędzelek malutki.
Ale się zoomujesz mi.
No to naciśnij na ten.
No już, już, już się odzumowałaś mi.
O, taki do eyelinera, do brwi, taki ścięty, malutki. No, przetestuję się. Co tam, Marzenka, będziesz dzisiaj robić?
Jadę dzisiaj po prezent dla Pauliny, ale nikt go nie zobaczy do Wigilii.
No, ja też go nawet nie zobaczę. A ja sobie dzisiaj zostanę w domciu, bo mnie tu boli. Ale jutro już idę, także jutro będzie nagranie, jak idę na przystanek. <coughs> No, to tyle.
To widzimy się, słyszymy się później.
Totalny chill out. Prawda, Maniek? W pierzynkach kotka, a tam filmik. Maniek lubi w pierzynce leżeć. Prawda? No tak, bubuś taki malutki. Śliczny jesteś, kocurku. A niedługo skończysz pół roczku. Maniu. Cześć. No cześć.
Dear jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking twelve, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. My
Dawno się do Was nie odzywałam, mm, bo mi zatoki wróciły, dlatego zostałam dzisiaj w domciu. E, jutro idę na cztery godziny podstaw przedsiębiorczości, chociaż teoretycznie jestem zwolniona i no ale pójdę jutro na te cztery godzinki. I co? Chrzciny będą dwudziestego piątego na jedenastą chyba trzydzieści. Muszę załatwić z księdzem, bo on wymaga ode mnie kartki, że zaświadczenia, że chodzę na religię. Tak, Maniek? No, a ja nie chodzę na religię już. Jakiś czas, nawet w trzeciej klasie się wypisałam, więc... Yy, no. I to muszę załatwić z nim w poniedziałek. Jeszcze w poniedziałek muszę jechać, no, na miasto. Ogólnie założyłam na miasto z tatą. Yy, założyłam yy, kolczyki, te widać misywki i powiem strasznie długo nie nosiłam kolczyków i tak mi uszy bolą. I chyba rośnie mnie tylko gorączka. Yy, nie było vloga w piątek, jest w sobotę po południu. To jest jeden dzień, a potrzebowałam go.
E, I co? Mam dzisiaj z mamą robić pierniki, mam nadzieję, że wróci wcześniej od dziadka. dziesięć dni do Wigilii, jedenaście do tego bierzmowanka, yy, bierzmowania, chrzcin. Stresuję się trochę, bo nie wiem, jak to będzie, ale no, no dobra, no to lecę zrobić siusiu, bo trochę trzymałam, trochę mi lepiej, ale też nie do końca super. Także co? Lecę, żeby was nie zanudzać. Mama coś nagrywała dzisiaj, by mi kupić prezent. Yy, Zbroniłem się jak tylko mogą. A i odnośnie tej bluzki, co mi wczoraj kupiłam. Jest na nią troszeczkę przyciesnawa w biuście, ale prawdopodobnie weźmie ją ciocia. Po prostu sobie oddajemy rzecz albo odkupujemy, zależy. Jak jest coś nowego, no to po prostu odkupujemy od siebie. Yy, no, też ona sobie kupiła inną, dłuższą. W sumie sobie kupiła tuniko sukienkę, bo tylko gruba rajstopy ma sukienkę. A ja zobaczymy, podobno miałam dziewięć rzeczy kupionych. Także, Maniek, ty sądzisz? Maniek, to jest z dzisiejszego vloga. Także jeszcze mam krótsze, dłuższe. Wiem, że dużo spraw poruszam, ale jak mam słowo, to kto mówię. Dobra, idę trochę się dobudzić do żywości, bo dzisiaj było ładne słoneczko. Teraz znowu jest pochmurno i Paulina kaput.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Pierniczki.
Upiekłyśmy.
Tak. Tylko że bez żadnych ozdób, bo i tak to nic nie daje. Dla dziadka odłożyłyśmy, teraz jeszcze trochę dla babci w poniedziałek jej zawieziemy. A ja jutro też mam chill. Bo jutro mam taki przedmiot, z którego jestem ogólnie zwolniona, bo już miałam. Także tadam!